Serdecznie zapraszam na piosenkę pod tytułem Będę Chicago. Jest to piosenka, która mówi o podróży za granicą. Pewnie to jest coś fajnego. Gram dla wszystkich, dedykacją. Więc proszę o posłuchanie nowego utworu. Powtarzam, tytuł piosenki Będę Chicago. Poproszę o podkład melodyjny. Jeśli ktoś kiedyś będzie Chicago, na pewno sam zobaczy, jaki tam jest luz. Ludziom od dawna mąci się głowa, a my śpiewamy wszyscy tak. Chicago okej, Chicago tam gdzie jest, Chicago okej. Śmiechu się bracie. Chicago okej, Chicago tam gdzie jest, Chicago okej. Śmiechu się bracie. Ludziom fajnie się żyje w tym kraju. Żyje się niesamowicie. Przygody, same wrażenia w tym kraju. Byłem, widziałem, jest trochę forsy. To jest dobra rzecz. Parę dolarów, żeby poszaleć w tym miejscu, biorąc przyjaciół. Dalej jechać w kierunku Chicago, jeśli chcesz objechać cały kraj. Dojechać świat przyjacielem daleko, podróż dookoła świata.
Chicago, okej, Chicago, tam gdzie jest Chicago, okej. Niech mu się bracę. Chicago, okej, Chicago, tam gdzie jest Chicago, okej. Niech mu się bracę. Chicago, okej, Chicago, tam gdzie jest Chicago, okej. Niech mu się bracę.